Witajcie, witajcie, 30 maja, kolejny raz przegląd rośliny z Biedronki. Na wstępie widzicie fikusa ginseng, czyli taki rodzaj bonsai za 49,99. Był taki jeden fajny storczyk, a pozostałe w dostawie białe. Tutaj macie hortensje ogrodowe za 26,99, pachira, dracena, takie dość duże egzemplarze, ale one nie były oznakowane cenowo. No i wchodzą rośliny kolekcjonerskie. Znowu wraca Jacquelina, alokazja Jacquelina i także Ring of Fire. To były dość takie duże, duże rośliny. Ring of Fire trochę mniejszy, ale było tego po dwie paletki. Bardzo ładne wjechały także sukulenty. Zobaczcie, jakie fajne, duże, w doniczkach czternastkach. I jest to Sedum clavatum, Crassula Rogersi, Crassula Moneymaker, także Portulacaria variegata, Echeveria lilacina i jeszcze jedna jakaś chyba Echeveria była. One takie naprawdę duże egzemplarze. Na jedną z tych roślin się nawet skusiłam. Możecie zgadywać, jeśli macie ochotę, na którą. Zobaczcie, to naprawdę ogromne doniczki były. I było tego też dwie paletki w dwóch różnych miejscach. Niestety są dość kruche, a były bardzo zbite. To musiała być dzisiejsza dostawa, być może z myślą o sobocie tak de facto. No, ale naprawdę te sukulenty bardzo mi się podobały. I nawet nad nimi troszeczkę stałam z tego względu, że tak jak powiedziałam Wam, że wzięłam jeden z tych sukulentów. Te krasulki obie są dość podobne, tylko jedna jest bardziej włochata, druga trochę mniej. Tutaj macie jeszcze takie właściwie osłoneczki, kotek, piesek. Nie było ceny i czytnik nie szczytywał tej ceny, też nowość. One pewnie nie są drogie. No, jakaś śliczna, śliczna jest ta Echeveria, naprawdę. No, bardzo ładnie wyglądały te sukulenty. Tu jeszcze lawenda, jakby ktoś potrzebował. I na koniec taki rodzaj kaktusa. Był jednak tak daleko, że nie widziałam, co to jest. Do widzenia!